Cześć, witam Cię serdecznie z tej strony Bartek Popiel z bloga liczysięwynik.pl i dzisiaj porozmawiamy o tym, jak zwiększyć sprzedaż kursu. Zatem jeżeli stworzyłeś lub stworzyłaś swój kurs online, ale sprzedaż Cię nie zadowala, albo starasz się bardzo, ale pomimo tych wszystkich starań sprzedaż jest poniżej oczekiwań, no i pieniądze nie pojawiają się na Twoim koncie. Jeżeli tak jest, to zachęcam Cię do zobaczenia tego nagrania, zobacz to nagranie do samego końca, bez względu na to, czy dopiero zaczynasz swoją przygodę z kursami online, z produktami cyfrowymi, czy już jesteś osobą, która jakiś czas działa na tym rynku, zobacz to nagranie do samego końca, ponieważ znajdziesz tutaj wskazówki, które myślę, że mogą być przydatne w Twoim biznesie. No to lecimy. W tym materiale pokażę Ci 4 elementy, które możesz poprawić, aby zwiększyć sprzedaż swojego kursu online. No to lecimy w takim razie po kolei. Element numer 1, który jest wart poprawy, któremu warto się przyjrzeć, to są różnego rodzaju kanały dotarcia. W sensie, jakie kanały dotarcia Ty masz i czy nie trzeba nad tymi kanałami dotarcia popracować, czy nie trzeba zwiększyć któregoś z nich, ponieważ on jest najefektywniejszy w Twoich działaniach. Zatem, aby sprzedawać kurs online, musisz oczywiście pozyskiwać nowych klientów, no bo jak inaczej miałoby się to odbywać. I teraz, gdzie tych ludzi możesz zbierać? No oczywiście możesz ich zbierać na liście mailingowej i to jest najważniejsze miejsce, więc twórz swoją listę mailingową, buduj ją. Zachęcam Cię do tego, żeby faktycznie to robić, ponieważ to jest Twój kanał dotarcia, który możesz wyeksportować, przenieść w inne miejsce. Natomiast wszystkie inne media społecznościowe, mimo że są cudowne, to powinny służyć Ci do tego, żeby tam tworzyć content, ale wyciągać z nich ludzi do tego, żeby chcieli się zapisywać na Twój newsletter. Jakie są plusy budowania listy mailingowej? No oczywiście przede wszystkim jest to budowa realnej relacji z odbiorcami. To jest coś takiego, taki trochę intymny kanał, ta komunikacja jest taka od Ciebie do nich, czyta to jedna osoba, nie ma żadnych komentarzy, gdzie ludzie wstydziliby się czegoś napisać, dostajesz czasami od ludzi różnego rodzaju odpowiedzi, więc to jest naprawdę taki bardzo, bardzo przydatny kanał. Dalej masz pełną kontrolę nad listą. To, co powiedziałem, możesz ją wyeksportować do innego narzędzia, możesz sobie zrobić backup, a nie ma takiej opcji, żebym ja wyciągnął sobie ludzi, którzy subskrybują mój kanał na YouTubie. Swoją drogą, jeżeli jeszcze tego nie robisz, to kliknij poniżej w ten czerwony przycisk i zasubskrybuj ten kanał, aby YouTube powiadamiał Cię o kolejnych nagraniach i jeżeli tylko możesz, to oczywiście daj kciuka w górę, żeby również tutaj nakarmić te algorytmy. Więc masz pełną kontrolę nad listą mailingową. Dalej, jeżeli masz już listę mailingową, masz już tam zgromadzonych czytelników i masz zgromadzonych klientów, no to oczywiście ten koszt dotarcia jest niski. Z racji tego, że to się rozkłada na każdą osobę, którą masz na swojej liście. Co jakiś czas warto też zrobić higienę listy i jeżeli ktoś nie otwiera Twoich maili bardzo, bardzo długo, no to warto taką osobę z listy usunąć. I to jest naprawdę jedna z najskuteczniejszych metod, jeżeli oczywiście nie najskuteczniejsza. Moim zdaniem lista mailingowa to jest coś, co ja buduję od 2012 roku i nadal jest to wspaniałe narzędzie. Ok, skąd pozyskiwać ludzi na listę mailingową? Skąd ich brać, żeby oni się chcieli tam zapisywać? No to różnego rodzaju są sposoby. Ja Ci podam tylko kilka, jest ich dużo, dużo więcej, ale przede wszystkim to może być content marketing, czyli tak jak ja w tej chwili możesz nagrywać materiał na YouTube, możesz pisać posty na Facebooka, możesz robić storiesy na Instagramie, albo robić karuzele, albo nagrywać rolki i tak dalej. Możesz też komunikować się na Twitterze, ale bardzo ważne jest to, żeby zawsze gdzieś na końcu było takie call to action na zasadzie Zapisz się na mój newsletter. Jeżeli chcesz zapisać się na mój newsletter, to zachęcam, żeby to zrobić natychmiast. W opisie znajdziesz link do naszego newslettera i zaraz po zapisie otrzymasz na przykład paczkę z bardzo fajnymi prezentami. I to, co możesz dać jako lead magnet, to może być wideo, to może być jakiś plik MP3, to może być e-book, to może być checklista. Tak więc to jest bardzo, bardzo istotne, żeby zacząć ten newsletter budować. Dalej możesz też uruchomić reklamy płatne, czyli możesz zrobić właśnie coś takiego, że budujesz taką stronę, tak zwany landing page, no i na przykład jeżeli ktoś tam się zapisze na Twój newsletter, to w ramach podziękowań Ty takiej osobie wysyłasz checklistę albo e-booka i to promujesz do tych osób, do grona tych osób, które Cię interesuje. I to naprawdę może bardzo fajnie rozpędzić całą taką machinę. Dalej to mogą być różnego rodzaju społeczności, jeżeli są grupy, fora, jakieś społeczności zamknięte, no to również oczywiście wiadomo, że wtedy, jeżeli to jest stworzone przez kogoś innego, trzeba to robić dyskretnie i z większą klasą, ale to też może być tak, że jeżeli jesteś w takim gronie, udzielasz się, odpisujesz na różnego rodzaju pytania, zakładasz nowe wątki i tak dalej, jesteś osobą pomocną, to ludzie sami naturalnie sprawdzają, kim ty jesteś, no i jak sobie sprawdzą, kim ty jesteś, sprawdzą twoje profile, no to zapiszą się na twój newsletter. I jedna z moich ulubionych metod budowania listy mailingowej to webinary, czyli jeżeli robisz webinar na jakiś konkretny temat, to ludzie się zapisują, no i też później może być tak, że automatycznie są zapisani do Twojego newslettera. Jeżeli chcesz więcej pomysłów na to, jak budować listę mailingową, to przygotowaliśmy na ten temat świetny materiał. 30 pomysłów na to, jak budować listę mailingową. Znajdziesz go na stronie liczysiewynik.pl. Jak sobie wejdziesz na tę stronę, tam masz zakładkę sklep, albo po prostu możesz wejść od razu na sklep.liczysiewynik.pl i tam znajdziesz różnego rodzaju takie mniejsze produkty. To jest śmiesznie tanie, kosztuje tam kilkadziesiąt złotych raptem, a wierz mi, że to jest wiedza na wagę złota. Plus dostajesz cały wachlarz, więc sobie sprawdzisz, co z Tobą rezonuje, co jest takie dla Ciebie najprostsze, co łatwo możesz zrobić, jak to skonstruować w taki sposób, żeby to było dla Ciebie naturalne, żeby to było łatwe dla Ciebie do zrobienia, więc jak sobie przejrzysz te wszystkie pomysły, jestem przekonany, że znajdziesz tam coś dla siebie. Więc pierwsza sprawa, kanały dotarcia, a przede wszystkim lista mailingowa. Element numer 2, który mocno może wpłynąć na przygotowanie, na sprzedaż Twojego kursu online, to jest przygotowanie dobrej kampanii sprzedażowej. Ponieważ tak, Twój kurs może się słabo sprzedawać z racji tego, że jest w ciągłej sprzedaży, czyli Ty go cały czas masz w sklepie. I oczywiście to też ma sens, żeby niektóre produkty były w ciągłej sprzedaży. Tak jak przed chwilą powiedziałem, ten produkt na temat budowania listy mailingowej, on jest u nas w sprzedaży cały czas. Natomiast czy mógłby się sprzedawać lepiej? Pewnie tak. A w jakim momencie? Ano właśnie w takim, że nie byłby dostępny cały czas, tylko byłby dostępny w tak zwanych oknach sprzedażowych. No to teraz rozwiniemy trochę ten temat. Bo właśnie, a co by było z tym Twoim produktem, gdybyś zaczął lub zaczęła sprzedawać go w kampaniach, na przykład 2 razy do roku, czyli ludzie mogą wskoczyć na pokład tylko przez 5, 10, 12 dni, a potem muszą czekać. Jest strona zapisowa, na którą mogą się ewentualnie zarejestrować na tak zwaną listę oczekujących, no i tak to właśnie wygląda. Jeżeli to Cię interesuje, to oczywiście zachęcam Cię do zapisania się na Liczy się Kampania. Jak sobie wejdziesz w W tej chwili produkt, właśnie, my na przykład jeżeli chodzi o Liczy się Kampania, to jest coś, co my otwieramy raz do roku, dwa razy do roku i w tej chwili nie można tego produktu kupić. Jak wejdziesz sobie na tą stronę, to można się zapisać na listę oczekujących, czyli zapisz się, podaj swojego maila, a my będziemy pamiętać o tym, że Ty się zapisałeś lub zapisałeś na taką listę i jak kampania będzie się zbliżać, no to wtedy powiadomimy Cię o tym, że kampania nadchodzi wielkimi krokami, no i warto się przygotować. Robimy tę kampanię często, no i dzięki temu potrafimy wygenerować w krótkim czasie kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy złotych, to jest naprawdę taką fajną dopałką. Więc to jest też tak, że to jest też kwestia sposobu myślenia ludzi, bo jak ktoś sobie myśli, ok, jeżeli ten produkt jest dostępny zawsze, to sobie go kupię kiedyś. A jak Ty odbierasz tą możliwość i on jest dostępny tylko w krótkim okienku, no to poniekąd trochę wywołujesz taki trigger, pobudzasz taki wyzwalacz odpowiedzialny za to, że jednak oni muszą tą decyzję podjąć. Ok, i teraz tak, jakie są zalety jeszcze prowadzenia kampanii? No właśnie, przede wszystkim jest to mocne CTA. Albo wchodzisz na pokład, albo nie i czekasz pół roku, ale przez te pół roku dużo się może wydarzyć, tak? Masz ten czas ograniczony, czyli właśnie to poniekąd wpływa na Twoją decyzyjność. No i oczywiście fajne jest też to, że w pozostałym czasie nie trzeba się tym zajmować. W sensie to jest też tak, że robisz sobie to okienko sprzedażowe, potem pracujesz z kursantami, ale masz też czas na jakieś inne projekty, możesz coś innego stworzyć, rozwinąć, napisać książkę, popracować nad contentem na swój kanał, na przykład na YouTube, możesz zrobić jakieś webinary, możesz się z kimś skrosować, możesz z kimś zrobić wywiad i tak dalej, i tak dalej. Czyli jest taki czas, gdzie można popracować nad innymi rzeczami. No i też to, że nie ma ciągłej tej takiej obsługi, bo tak to by ciągle ktoś dochodził, ktoś by ciągle miał jakieś pytania, a tak to grupa się zamyka, przez jakiś czas możemy zrobić dla nich sesję Q&A, potem oni już sobie pracują samodzielnie i to jest naprawdę fenomenalne. Zobacz, że też w takich okienkach sprzedażowych trochę działają szkoły czy studia, tak? No możesz się zapisać w jakimś tam czasie, tam w czerwcu na przykład, no i taka szkoła startuje albo od września, jeżeli to jest tam szkoła podstawowa czy liceum, a studia startują od października, no i nie ma. No oczywiście czasami jest tak, że możesz przeskoczyć tam w połowie półrocza, że można się gdzieś dopisać czy coś takiego, ale zazwyczaj że to są zobacz, że to są sporadyczne przypadki. To nie jest normalne, że ktoś by do klasy dochodził non-stop tam co drugi dzień, że jakiś uczeń dołączałby do klasy. No to bardzo rozbijało też tą klasę. Ok, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ważna rzecz. Na naszym kanale też znajdziesz inne materiały na temat tego, jak prowadzić kampanię. Na blogu Liczy się Wynik też jest taki artykuł 8 powodów, dlaczego warto prowadzić kampanie sprzedażowe, więc zachęcam Cię też, żeby się z tym zapoznać. I tu na YouTubie też mamy taki materiał nagrany, co jest lepsze, czy sprzedaż ciągła, czy sprzedaż okienkowa i kiedy lepsza jest okienkowa, a kiedy lepsza jest ciągła, przy jakich produktach jedna i druga się sprawdza, więc po prostu sobie do tego zerknij. Uzupełnij sobie tą wiedzę, żeby faktycznie zastanowić się nad tym, czy właśnie zamiana sprzedaży ciągłej na okienkową, czy to nie byłoby dla Ciebie lepsze rozwiązanie. Kolejna rzecz, kolejny pomysł, kolejny element, któremu możesz się przyjrzeć pod kątem temu, co może wpłynąć na sprzedaż Twoich produktów, to są webinary. Ja uwielbiam webinary, czyli takie spotkania na żywo, gdzie ludzie się zapisują, Ty jakiś jeden konkretny temat bardzo dobrze rozklepujesz, no i na koniec takiego webinaru możemy zaprezentować nasz produkt. Zwykle u nas jest też tak, że webinar jest połączony z tym punktem wyżej, czyli właśnie z kampanią sprzedażową, czyli jest tak, że Jest webinar i po webinarze otwieramy drzwi do jakiegoś konkretnego produktu i ta sprzedaż jest otwarta na przykład przez tydzień, czy przez 10 dni, czy przez 12 dni. Więc webinary są bardzo potężne, ale na przykład są różnego rodzaju inne strategie. Jest tak, że ktoś robi webinar tydzień w tydzień i zawsze na tym webinarze na przykład dane produkty można kupić odrobinę taniej, do godziny tam 23:59, czyli webinar się zaczyna o 20, kończy się 21:30 i do północy można kupić trochę taniej ten produkt, a normalnie na tygodniu jego cena rośnie. I to jest atrakcyjniejsza cena tylko dla tych osób, które były na żywo, które przyszły, które poświęciły swój czas. I może też być tak, że ktoś przyjdzie w jednym tygodniu na webinar, zobaczy, że jest tego typu propozycja na końcu i nie skorzysta, ale przyjdzie za tydzień, już będzie wiedział, że na końcu będzie można kupić w lepszej cenie, no i wtedy sobie taki produkt kupi. Dlaczego nie? Tak też można działać. Webinary są super pod kątem takiej sprzedaży, mamy też uwagę ludzi, oni oglądają takie materiały znacznie dłużej niż materiał wideo, który byłby przygotowany o tej samej długości, plus jest interakcja z ludźmi, jest ten czat, więc naprawdę fajnie się dzieje. Więc na webinarze dajesz treści merytoryczne, tak zwane nisko wiszące owoce, coś takiego, co ludzie mogą szybko zastosować, szybko wdrożyć, od razu mogą mieć wyniki. Później przedstawiasz ofertę, czyli to jest taka dalsza droga, kto chce iść z Tobą dalej, to z tego korzysta, kto nie, to nie. Więc dajesz jakąś promocję czasową, możesz dać jakąś lepszą gwarancję, możesz dołożyć jakiś bonus, możesz zapewnić ludzi, że na przykład taniej nigdy nie będzie albo coś takiego, to zależy, czy to jest premiera tego produktu, czy on już jest w sprzedaży. No i nad tym wszystkim się trzeba zastanowić i przemyśleć to z punktu widzenia strategii. No i oczywiście robisz sprzedaż, tak? Więc to jest bardzo, bardzo taki fajny, bardzo fajny sposób. I teraz tak, jak sprzedawać na webinarach? To tak w dużym skrócie, przygotuj sobie część sprzedażową, która rozbija wszystkie obiekcje. No, nad tym się trzeba wcześniej zastanowić, jakie obiekcje może mieć klient. Również o tym mamy materiał tutaj na naszym kanale, więc trzeba się zastanowić, jakie ci ludzie mają bolączki, co jest dla nich największą przeszkodą, jakie mają marzenia, co ich blokuje, co chcą osiągnąć i dlaczego tego nie osiągnęli, co tam się wydarzyło po drodze i te wszystkie, jak masz już zebrane te wszystkie obiekcje, to warto je tak naprawdę rozbić już wcześniej, czyli nie na samej prezentacji sprzedażowej, ale też możesz je rozbijać już na etapie webinaru, opowiadając jakąś historię, podając jakiś przykład, po prostu pokazujesz, że te wszystkie obiekcje już powolutku tam są rozbrajane, no a potem jest ta część sprzedażowa i my zawsze robimy też tak, że po części sprzedażowej jest sesja Q&A, gdzie ludzie mogą o coś dopytać, ponieważ ktoś się mógł na chwilę rozproszyć, mogą mieć jakieś wątpliwości, może coś jest dla nich niejasne, może tobie się wydaje, że wszystko jest takie oczywiste, ale dla ludzi nie jest to wcale takie oczywiste, więc warto również przygotować sobie sesję Q&A i to jest też super, bo można rozwiać jakieś wątpliwości. No i też ludzie bardzo często czekają na to Q&A, chcą z tobą pogadać, więc jest ta interakcja na żywo możliwa. No i to jest naprawdę coś takiego fenomenalnego. Natomiast jeżeli chcesz wiedzieć więcej na temat tego, jak przygotować webinary, jak go poprowadzić, to mamy na ten temat cały taki produkt pod tytułem Liczy się Webinar, który również znajdziesz na stronie sklep.liczysięwynik.pl i mamy też taki mniejszy produkt, 6 filarów skutecznych webinarów. Jak chcesz, to również się możesz w tamto zaopatrzyć, żeby te swoje webinary robić po prostu lepiej.
Na YouTubie znajdziesz też materiał pod tytułem Jakie działania podjąć po webinarze. Co robić, jeżeli był webinar, webinar już się zakończył, to co zrobić później, żeby jeszcze podrasować trochę wyniki sprzedażowe. Więc zachęcam Cię do tego, żeby również nad tym się zastanowić. Ok, czyli mamy już 3 punkty. Praca nad kanałami dotarcia, głównie nad listą mailingową, przygotowanie dobrej kampanii sprzedażowej. Do tego może być dołączenie webinaru albo po prostu strategia sprzedaży oparta na webinarach. No i ostatni punkt to jest przygotowanie dobrej oferty sprzedażowej. Na nic te wszystkie 3 rzeczy wcześniej. Jeżeli Twoja oferta będzie nudna, jeżeli będzie słaba, jeżeli się okaże, że ktoś czyta nagłówek i stwierdza, nie, to chyba nie dla mnie. Więc to trzeba też dobrze przemyśleć, żeby ta oferta naprawdę urywała tyłek. Ok, więc tak. Osoby, które nie kupują impulsywnie, będą się chciały zapoznać z tym, co Ty masz do zaoferowania. I czasami ludzie mają takie zastrzeżenie, że czy takie długie oferty ktoś czyta. Być może widziałeś niektóre moje oferty. Na przykład niedawno robiliśmy przedsprzedaż takiego kursu właśnie na temat pisania ofert, czyli liczy się oferta. I w internecie tego na szczęście nie widać, ale w dokumencie googlowskim, tak, w Google Docs, to ta oferta miała 26 stron. No i tak to jest. I czasami ktoś się zastanawia, a czy ktoś w ogóle czyta takie długie oferty. Tak, ludzie czytają. To nie jest tak, że ludzie to pomijają, ponieważ są tacy ludzie, którzy przeczytają od pierwszej litery aż po ostatnią kropkę. Więc jeżeli się zastanawiasz, czy ktoś to w ogóle przeczyta tak od początku do końca, oczywiście, że tak. Czy wszyscy przeczytają całą ofertę od deski do deski? Oczywiście, że nie, ponieważ niektórzy będą sobie skanować tą ofertę i za chwilę powiem Ci, jak się dzielą ludzie na takie 3 grupy pod kątem konsumowania, czytania, zapoznawania się z ofertą. No to lecimy. Grupa numer 1 to skanerzy, czyli to są osoby, które po prostu przeskanują Twoją stronę, przelecą ją sobie tak od A do Z, no i tam będą próbowali wyłuskać jakieś informacje. I to jest bardzo ważne, żeby Twoja oferta, nawet jak oni ją scrollują, żeby tam były pewne rzeczy pogrubione, żeby były jakieś graficzki dodane, jakieś ikonki, jakieś śródtytuły, subnagłówki, wyboldowania i tak dalej, wypunktowania, po to, żeby właśnie ludzie, którzy skanują Twoją ofertę, wyłapali te najważniejsze informacje. Druga grupa to skoczki, to są takie osoby, które przeczytają pewne segmenty oferty w całości, ale nie będą czytać wszystkiego od A do Z, czyli na przykład oni od razu będą chcieli wiedzieć, jaka jest cena, przeczytają sobie, jakie są warunki zakupu, jaka jest gwarancja, przeczytają sobie opis produktu i korzyści wynikające z tego produktu, a na przykład pominą historię, pominą bio, pominą opis o tobie, bo już ich to nie interesuje albo już to znają, tak? Już wiedzą, kim ty jesteś, więc pomijają tę kwestię. No i oczywiście trzecia grupa to czytacze, to są takie osoby, które zawsze wszystko przeczytają od A do Z, wypunktują Ci wszystkie przecinki, które zostały źle postawione, przeczytają regulamin, wszystko, wszystko absolutnie, ale robiąc ofertę, która jest dłuższa, tak naprawdę zaspokajamy wszystkie te trzy grupy, więc moim zdaniem warto wiedzieć też, jak pisać takie bardzo konkretne sales lettery, to naprawdę robi robotę. Dlatego zadbaj o każdą z tych grup, a Twoja sprzedaż po prostu wzrośnie. Jeżeli naprawdę ta oferta będzie wyczerpująca, jeżeli przekażesz tam wszystkie informacje, co to jest za produkt, co on konkretnie daje, jakie daje korzyści, w jakiej formie on jest dostarczony, czy to jest na jakiejś platformie, a co ludzie mogą pobrać na swój komputer, a co mogą oglądać tylko w internecie, na jak długo mają dostęp, czy dostęp jest dożywotni i tak dalej, i tak dalej. To wszystko powinno się znaleźć w ofercie sprzedażowej. Ok, Więc teraz tak, lecimy z tymi elementami, które warto zawrzeć w ofercie. Oczywiście to nie są wszystkie elementy, ale to są takie elementy bazowe, nad którymi warto popracować. Above the fold to jest taka część, którą ktoś widzi zaraz po otworzeniu Twojej oferty, czyli na desktopie, na komputerze to jest nagłówek, jakiś wstęp i tam może już coś i takie kilka elementów dalej. Na komórce, no to na przykład będzie tylko nagłówek i kawałek jakiegoś wstępu, czy tam podtytuł, tak? I trzeba też to sprawdzić, czy to jest na tyle wciągające, żeby ktoś chciał zjechać na dół, czy to jest intrygujące. Dalej big promise, czyli taka duża obietnica, którą Ty dajesz, jaki efekt chcesz dostarczyć swojemu klientowi, jaką obietnicę Ty mu składasz, w czym polepszy się jego życie. Dalej neutralizacja obiekcji, czyli też jeżeli ktoś sobie myśli, jestem za młody, za stary, nie dam rady, nie jestem techniczny, no to wszystkie te obiekcje też powinny być rozbite. Dalej jest oczywiście opis produktu, unikalne elementy, czyli czy Ty coś dodajesz do tej swojej oferty, na przykład czy dodajesz jakieś kalkulatory, generatory, czy dajesz jakieś szablony. Jeżeli tak, no to wszystkie te rzeczy powinny być też zawarte. No i dalej gwarancja, jeżeli dajesz gwarancję satysfakcji, to również powinna być opisana, co ktoś zyska, jak dołączy teraz, co straci, jak nie dołączy teraz. No i oczywiście sesja pytań, znaczy i ta sekcja FAQ, czyli najczęściej zadawane pytania, czyli czy mogę na to wziąć fakturę i tak dalej, i tak dalej. To wszystko się może znaleźć tutaj właśnie w tej sekcji FAQ. To nie są wszystkie elementy oferty, możesz też sobie wejść na bloga liczysiewynik.pl, również mamy taki artykuł, 15 elementów oferty, które powinny być w niej zawarte, więc możesz sobie tą wiedzę również uzupełnić, ale tak jak powiedziałem, jest tego dużo, dużo więcej, więc jeżeli interesuje Cię, żeby ten temat naprawdę sobie mocno zgłębić, no to oczywiście zachęcam, żeby zapisać się na Liczy się Oferta. Niedawno robiliśmy przedsprzedaż, teraz pracujemy nad produktem. 1 czerwca produkt będzie dostępny, więc kolejną kampanię będziemy robili na przełomie czerwca, lipca prawdopodobnie. Wtedy będzie można znowu ten produkt nabyć. Ok. Tak to wygląda. No i oczywiście zachęcam Cię też do zapoznania się z materiałami, które pojawiły się na YouTubie na temat pisania ofert, na temat copywritingu, więc mamy taki materiał na przykład naucz się czarować słowami na ofercie sprzedażowej, albo jak napisać ofertę bez pomocy copywritera, taką bardzo dobrą ofertę, tam też pokazuję taką bardzo fajną metodę, więc zapoznaj się z tym, mamy porobione specjalne playlisty na kanale, więc możesz sobie do tego wszystkiego zajrzeć. Ok, także to są te cztery elementy. Jeszcze raz, kanał dotarcia, przygotowanie kampanii sprzedażowej, użycie webinarów w swojej strategii marketingowej, no i przygotowanie dobrej oferty. A jak to wszystko zepniesz, to się zrobi takie kombo, że oj, no klękajcie narody, to naprawdę będzie po prostu szaleństwo. Ok, podsumowując. Jeżeli poprawisz każdy z tych elementów o kilka procent dosłownie, no to zobaczysz, że Twoja sprzedaż będzie rosła i dobrze przygotowana strategia to jest klucz do sprzedaży produktów cyfrowych, więc tak to po prostu wygląda. Moi drodzy, na dzisiaj to tyle. Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Zachęcam oczywiście do tego, żeby kliknąć poniżej w przycisk subskrybuj, więc kliknij, jeżeli jeszcze nie subujesz tego kanału, a nasze statystyki pokazują, że większość osób, które ogląda nasze materiały, nie subskrybują jeszcze kanału, no więc to jest absolutnie skandaliczne. Napraw to teraz, to nam pomoże też rozwijać ten kanał. No i oczywiście, jeżeli obejrzałaś ten materiał, to daj kciuka w górę, napisz pod spodem, Napisz pod spodem komentarz, jeżeli masz jakieś pytanie odnośnie tego materiału, no to oczywiście napisz też jakieś pytanie, to ja wtedy nagram kolejny materiał, być może o tej rzeczy, która Cię trapi. Tak to wygląda. No i oczywiście w opisie też znajdziesz link do naszego newslettera, więc zapisz się, żeby też korzystać z innych materiałów. My co wtorek wysyłamy bardzo fajny newsletter marketingowy. Niektórzy mówią, że to jest absolutnie najlepszy newsletter dotyczący sprzedaży produktów cyfrowych, jaki jest tylko do znalezienia w polskim internecie, więc zapisz się i wtedy jeszcze będziemy też wysyłać Ci powiadomienia i różnego rodzaju ciekawostki drogą mailową. Dobra, tyle ode mnie. Jesteśmy na łączach. Trzymaj się, cześć.